Przede wszystkim powiedz tak na gorąco już na polskiej ziemi, jak się czujesz?
Czuję się rewelacyjnie, jeszcze nie do końca wszystko do mnie dociera, ale, ale naprawdę czuję się, czuję się świetnie. Jak widać, nie mam żadnych obrażeń, <laughs> więc jest dobrze.
Możesz się prezentować przed kamerą.
Dokładnie, dokładnie. Nie muszę zakładać ciemnych okularów.
Widziałaś już tę walkę z Randą Markos?
Widziałam, widziałam.
No i co? Powiedz, jakie wrażenia?
No nie było źle. Dobra była trzecia runda. Jestem zła strasznie na siebie, że na początku byłam taka zamulona, że od samego początku nie pracowałam tak jak powinnam. Ale no dobrze, no debiut w U F C zaliczony, także jestem zadowolona.
Z czego to zamulenie początkowe twoim zdaniem wynikało?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tak ja muszę dostać trochę po głowie czasami, żeby się obudzić. Teraz się śmiejemy, że trener w szatni będzie mi liście sprzedawał, <laughs> żebym, żebym lepiej pracowała już w klatce w oktagonie.
A stres przed walką był? Jak, jak wyglądały te ostatnie chwile przed wejściem na, do klatki, do oktagonu?
Mm. Stresu w ogóle nie było, to yy, tak naprawdę wszystko tam tak szybko się dzieje. Wychodzę z hotelu, jadę na halę, od razu mnie tejpują. Jeszcze yy, kiedy Cutman mnie tejpował, e, oglądałam walkę dziewczyn właśnie mm, Sary Kaufman, e, z, Boże, z Szewczenko. E, no potem zaczęłam się rozgrzewać, moment wyszłam na walkę i
Wszystko na luzie.
tak, tak.
Powiedz, Dana White akurat w Orlando nie była, ale tweetował, jakby zauważył ten twój sukces. Powiedz, dużo zamieszania wokół ciebie, od razu duża różnica jako zwycięzca?
No wy tutaj na mnie czekacie. <laughs> Taka jest różnica. A jak wracałam po, inwi- po Inviccie, <laughs> nikogo nie było, a teraz wy jesteście. Taka jest różnica.
Czyli dobrze?
Dobrze, dobrze, fajnie.
A tam już na... O, ktoś piesek chce powiedzieć. A tam na miejscu powiedz, jak to wszystko wyglądało. Pełen profesjonalizm, jakie wrażenia z tej gali?
No U F C naprawdę najwyższy poziom, pełen profesjonalizm. Ludzie w ogóle, w ogóle, którzy to tworzą, są przemili, przesympatyczni i naprawdę no najwyższa półka, no co mogę więcej powiedzieć. <laughs> To musicie tam być, żeby to poczuć, bo nie da się tego opisać słowami.
No pewnie. Jakieś pytania?
Karolina, bardzo udany e, debiut. Walka chyba przebiegała w stu procentach e, po twoich myślach. Chciałaś e, walczyć dużo w stójce i to ci się udawało.
No nie do końca, druga runda była zupełnie nie po mojej <laughs> myśli, ale, ale poza tym było, było okej.
A czy wiesz już może, kiedy następna walka w U F C? Były już jakieś rozmowy po tej zwycięskiej walce?
Jeszcze, jeszcze nie wiem. Teraz na początku nowego roku czeka mnie zabieg wycięcia migdałków w klinice M M L i potem zobaczymy, jak szybko dojdę do siebie, jak szybko będę mogła wrócić tam do normalnych treningów, bo wiem, że tam troszeczkę się po tym zabiegu dochodzi, że będę musiała trochę spauzować z takimi mocnymi treningami, no ale mam nadzieję, że na wiosnę zawalczę.
A czy zaskoczyła cię czymś walka w oktagonie?
Nie, nie. Może spodziewałam Myślę, że będzie silna e, moja rywalka, no ale była dużo silniejsza <laughs> niż myślałam. Była naprawdę w klinczu, była bardzo silna.
Wielokrotnie wspominałaś, że nie będzie dla ciebie problemem walczyć z Joanną Jędrzejczyk. Jak uważasz, jak daleko jesteś od tej walki?
Nie wiem, jeszcze kilka walk muszę wygrać. Dwie, może, może trzy walki, może dwie walki wystarczą.
Bonusik by się przydał na święta.
<laughs> Przydały się, ale już zostały przyznane. No, niestety, niestety nie udało się wywalczyć bonusu, ale i tak no, nie ma co narzekać. Wróciłam na święta do domu z wygraną, to najważniejsze.
O, a co to za stwór, powiedz?
No już. E, to jest mój piesek, się bardzo za nim stęskniłam, mamut i... Ale już tutaj. Weźmiesz go?
Karolina, słusznie powiedziałaś teraz, że będzie czas trochę na, na, na święta. Powiedz, jak w twoim przypadku będą święta wyglądały?
Rodzinnie, rodzinnie, bardzo rodzinnie. Jeszcze dzisiaj e, chcę jechać po choinkę, ubierzemy w domu choinkę, Wigilię spędzam u mamy razem z rodziną, także no, objadę całą rodzinę. Bardzo ważna jest dla mnie rodzina i bardzo się cieszę, że wróciłam na święta do domu.
Kulinarnie trochę luzu będzie?
Oj tak, oj tak. Moja dietetyczka Paula Gałęzowska, która po prostu działa cuda, teraz dała mi wolne, powiedziała, że nie muszę przestrzegać diety, mogę jeść gluten, mogę jeść nabiał, to co miałam totalnie zabronione, mogę pić alkohol, oczywiście w umiarkowanych ilościach, więc, więc święta będą cudowne.
A świętowanie po walce było?
<laughs> Nie, nie było. Wypiłam jedno piwko, jedną koronę i na tym się skończyło. Byłam tak zmęczona, że, że poszliśmy wszyscy spać, a następnego dnia od razu w samolot i jestem tutaj.
No właśnie, szybko, nie nacieszyła się tymi Stanami. To właśnie w związku ze świętami chciałaś tak szybko wrócić?
Eee, też, też ostatnio po walce, znaczy jak byłam rok temu w Stanach na Inviccie, zostaliśmy kilka dni i strasznie mi się tęskniło do, do rodziny, właśnie do przyjaciół, do bliskich. Bo jednak fajnie tam było w Stanach, bardzo miło zostałam przyjęta przez Adama Maciejewskiego i jego żonę, ale jednak najfajniej się świętuje te sukcesy z tymi najbliższymi, bardzo mi ich brakowało i, i, i po walce chciałam po prostu jak najszybciej być no, z bliskimi.
No to przebudzenie rano, nie mogłaś uwierzyć, jak otworzyłaś oczy?
Ja nadal nie wierzę. <laughs> Nadal to jeszcze do mnie nie dociera.
A na ile walk masz podpisany kontrakt w U F C?
Na cztery.
Czyli spokój. No to ja jeszcze cię pociągnę trochę świątecznie. Powiedz, co tam na stole u was się pojawi, co lubisz?
Pierogi z kapustą i grzybami. Jakaś dobra rybka, dobre ciasta. No i zobaczymy, co tam jeszcze będzie. Ja akurat nie gotuję w tym roku. Większość potraw pewnie przygotuje moja babcia i mama, więc... <laughs>
A na Sylwestra z chłopakiem i mamutem?
Tak, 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 tak. Jeszcze nie wiem, gdzie będziemy spędzać, ale, ale, ale w domu. <laughs> Znaczy w sensie w Polsce.
A jeszcze chciałem cię, żebyś się pokusiła o porównanie U F C z K S W. Ty jesteś byłą mistrzynią K S W. Jak wyglądają te różnice między tymi dwiema federacjami?
Wiesz co, nie chcę tego porównywać. Nie, nie będę porównywać. K S W to K S W. Już ten rozdział zamknęłam. Teraz otwierają się przede mną nowe drzwi. Skupiam się tylko i wyłącznie na U F C i nie żyjmy przeszłością. <laughs>
A jeszcze wracając do samej, do samej walki, w trzeciej rundzie mocno przycisnęłaś, czułaś, że na kartach sędziowskich możesz przegrywać po pierwszych dwóch rundach?
No, no. <laughs> Po tej, po tej drugiej rundzie tam za dużo się nie działo, ale wiedziałam, że sędziowie wypunktują tą rundę dla niej. No, siedziała cały czas za moimi plecami. No, tak jak mówię, za wiele tam się nie działo, za, za dużo nie robiła, ale no ta runda była dla niej. Trener tam się na mnie wydarł, że mam pracować tak jak na treningach, no i nie było wyjścia, bo bym dostała potem baty w szatni.
Właśnie w tej trzeciej rundzie, kiedy miałaś dosiad, czego zabrakło, żeby skończyć to przed czasem?
<laughs> Nie wiem. Nie wiem. Chciałam ją bić, nie chciałam poddawać, <laughs> chciałam ją bić po prostu. <laughs> I tyle.
Karolina, na konferencji po walce powiedziałaś, że odnosząc się do, do Joasi Jędrzejczyk, że chcesz walczyć z najlepszymi, ona jest na, najlepsza. Jaki byłby teraz idealny scenariusz dla ciebie w U F C?
Idealny scenariusz? No mówię, jeszcze dwie walki i walka o pas. <laughs> Dwie wygrane walki.
Będzie się działo.
No taki jest idealny scenariusz. No, jak już o to pytasz, to odpowiadam.
Jest.
Takie mam marzenie. <laughs>
Karolina, eksponujesz często symbole Polski, orła. Ważne jest to dla ciebie, żeby kojarzono cię w U F C właśnie z y, naszym krajem?
Tak, tak, to jest bardzo ważne. Walcząc w U F C reprezentuję nie tylko siebie, nie tylko swój klub, ale, ale i Polskę, tak, bo jestem Polką. Urodziłam się tutaj, jestem patriotką.
Super, wielkie gratulacje.
Dziękujemy,
Dziękuję
Bardzo
gratulujemy.
bardzo.
dziękujemy.